Dobry, witajcie w odcinku Fortnite. Pokazujemy moje konto. No, 50 poziom mam. Czekaj, tu nie ten karnet. Ale mam 50. Sklepy są fajnie, ta emotka jest fajna. Ta też jest fajna. O kurde. A ja wam pokażę, mam. Kurde, czekaj, ile ja mam? Mam 32 skiny. Ale mój ulubiony to jest Demogorgon. On jest fajny. Bardzo. A plecaków mam takie plecaki. Dużo skarnetów mam. Mam dużo skarnetów. I mam ich już 55. 55 plecaków. Kilofów mam 41. Ja mam piły, ale szkoda, że kupiłem. A lotni to ja mam już 37. 37 lotni. Ale to nie wszystko. Bo jeszcze emotki. To jest mój układ emotek. Mam to. Mam trzy wygrane z koronką. Mam rozgwieżdy. Mam to. Mam bye bye. I emotek mam 139. A malowań mam 46. Muzyk mam. Oj. Muzyk mam 40. Tych ekranów wczytywania to ja mam 63. A aut to nie mam. Mam Skorpiona, ale to tam mało jest. Ten. I też mam trochę tam Lego, trzymam. To mam i jakieś tam ozdoby beznadziejne. <clears throat> Ja w ogóle, jak mi nie wierzycie, że miałem elitę w poprzednim sezonie, to wam pokażę na tym skinie z Felinie. Miałem elitę. Elitę miałem. Elitę. Miałem chyba 96% do czempiona, ale już nie zdążyłem wbić.
Więc szkoda, ale bym czempiona miał. Takie mam skiny. Ja dużo tym grałem, ale jak kupiłem Demogorgona, to nim ciągle gram. Ale nie, Feline jest. Chciałem Demogorgona mieć. Kurde. Kurde. Ej, już. Demogorgon. Kurde. O, o. A w ogóle mieliście wszystkie mityki, bo ja miałem. Ale ten mój ulubiony to raczej jest ten. Tego Snoop Dogga, drugi. O, wszystkie są moje ulubione. Jedynie łuku nie lubię. Dobra, to koniec dzisiejszego odcinka.